Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest Brutal Nature po raz kolejny. Dziś zajmiemy się budową domu, wreszcie jakiegoś normalnego domu, dlatego że tamta chałupa już mi przestała starczać. Wykopałem sobie tutaj taki maluteńki dołek, żeby mniej więcej zorientować się, w którym miejscu będę budował. Zrównałem sobie teren, ja go jeszcze troszeczkę wyrównam do przodu, bo myślę, że to nie wystarczy z tego, co tutaj wybrałem, że tak powiem. Tutaj zakopałem jeden kamień, bo tutaj był taki wielki kamolec i nie wiedziałem za bardzo, co z nim zrobić, tylko po prostu zakopałem. Okej, myślę, że taka platforma, a może jeszcze tutaj wykopiemy kawałek. Taka platforma pod mieszkanie będzie całkiem sympatyczna. Tu jeszcze coś chyba stoi, bo mi się... O, tutaj właśnie w tym miejscu, tylko muszę to stargetować, to wcale nie jest takie łatwe. No. Tu gdzieś jest jakaś przeszkoda. Bo nie bez powodu mi stargetowało. No dobra, nieważne, potem się będę tym zajmował, jeżeli będzie to sprawiało jakiś problem. Dobra, jeszcze tutaj, okej. Myślę, że teraz mamy już względnie gotowe pole pod rzeźbienie i pod budowę. Dobra, to jest nasz plac budowy. To jest nasz plac budowy. Ja teraz zaczynam go... Zdobyłem tam mnóstwo materiału, zaczynam go teraz obrysowywać. Zdobyłem mnóstwo rychelitu. Kopałem w kopalni, którą sobie zrobiłem tutaj. O, zobaczcie, to jest taka mała kopalnia. To miejsce zresztą całkiem niedaleko od plaży. Tam jest nasza siedziba zresztą. Jej nie widać stąd za bardzo, ale tam jest nasza siedziba, ta pierwotna. Jeszcze stamtąd nie wyniosłem żadnych rzeczy. Zamierzam niedługo to wszystko przenieść tutaj, jeżeli tylko uda mi się to zbudować. Dobra, wracamy do roboty już. Ja powoli zaczynam obrysowywać już kształt tego. Zobaczcie, kształt naszej pięknej budowli będzie mniej więcej taki. O, tutaj sobie go dokończę. Jeszcze tutaj jest, o, pięknie. To będzie nasze pomieszczenie główne i musimy je po prostu obrysować. Dookoła trzeba obrysować tą dziurę, która tutaj jest. Ja myślę, że dzięki temu za chwilę będziemy mieli już całkiem ładne pomieszczenie z tego otoż materiału, który zdobyłem. Nie wiem, czy to jest w ogóle symetryczne, zaraz zobaczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, to wejście będzie musiało być podwójne. Raz, dwa, trzy, cztery, będzie tu i tu. Okej, czyli... Oj, czyli tutaj musimy po prostu... No nie tak. Czyli tutaj musimy po prostu to obrysować. Podwójne wejście ma swoje zalety, że tak powiem, więc można to jak najbardziej zostawić. Ja wskoczę jeszcze tutaj na górę, bo z góry jest po prostu łatwiej budować. Największym problemem tej gry wciąż jak dla mnie jest optymalizacja. Gra się strasznie laguje i buguje, nie wiadomo właściwie dlaczego. Ja myślę, że twórcy powinni na to zwrócić uwagę, jeżeli któryś gdzieś tam będzie miał <laughs> tłumacza, który przetłumaczy mu mój filmik lub gdzieś tam w komentarzach wyłapie, o co chodzi. Także no wciąż uważam, że gra ma całkiem spory potencjał, bo jest takim Minecraftem, że tak powiem, w dosyć ciekawym wydaniu, bo nie są to klocki takie typowe, tylko są to właśnie takie bardziej zaokrąglone kształty tego wszystkiego, więc ma to pewien swój urok. Także no jak najbardziej gra ma swoją przyszłość, swój potencjał, ale musi być po prostu odpowiednio rozwijana przez tych twórców i przede wszystkim zoptymalizowana, bo komu się chce! Co jest? Cholerny... Aaaa!
To jest właśnie ten największy <laughs> problem. Jak ci wchodzi bestia, nie możesz jej zatłuc. No nic, przeładujemy broń. Wrócimy do tego... O, i naprawimy. Dobra, gites. Niech on sobie tutaj na razie leży, on potem pewnie zniknie. Tymczasem mogę już to wydłubać tutaj. I przede wszystkim w ogóle nie rośnie mi ta. Nie rośnie mi prawie wytrzymałość, bo widzę, że strasznie zmarnowałem moje najedzenie. To jest tak, że jak się coś robi, jak się buduje, walczy czy coś tam, to najedzenie szybko spada, czy skacze. Mam wrażenie, że to właśnie od tego zależy głównie. Także jeżeli chcecie wiedzieć po prostu, to macie odpowiedź tutaj. Ja sobie jeszcze wydubię takie wejście tutaj, żeby po prostu się łatwiej wchodziło. Zobaczcie, takie kwiaty, no to jest też problem z tymi kwiatami, bo ich się za cholerę nie da pozbyć. Trzeba je po prostu wkopać w ziemię, zobaczcie, tak jak ja to robię. I to nawet dosyć głęboko, żeby po prostu ich nie było widać. Zobaczcie, ja to wkopię jeszcze głębiej. O. I to tak to właśnie się trzeba pozbywać takich rzeczy, bo nie ma innej metody niestety jeszcze. Mam nadzieję, że wkrótce też będzie jakaś metoda na usuwanie tych innych rzeczy. Przynajmniej nie potrafiłem znaleźć takiej metody. Na przykład tam też zakopałem w tym miejscu, zakopałem taki wielki kamolec, tak jak jest tutaj, bo nie wiedziałem bardzo, co z nim zrobić. Ale dobra, mniej gadania, więcej robienia dalej mojej małej, pięknej strukturki. Oj. Właśnie już powoli zaczynamy, znaczy powinniśmy zacząć chyba kmienić jakiś dach czy coś. Oj, tu widzę, że chyba nie uda mi się wskoczyć na górę. A nie, udało mi się. A! Też łatwo się ześlizguje człowiek z tego wszystkiego. Hop. Ała! I widzicie? Wlazł mi taki gnojek nie wiadomo skąd nawet. No ale trudno. To jest grunt, żeby nie spaść. O. O tak, dobra. Powinno być dobrze, myślę. Zaraz tylko zobaczymy i zabudujemy daszek. Na razie daszek zrobimy taki podrzędny. My potem będziemy oczywiście rozbudować tą chatę prawdopodobnie, więc na razie nie musicie przykładać do jakiejś wielkiej wagi. Hop. Okej, i kolejny poziom to już będzie daszek. Jak sądzę. Zróbmy jakiś taki biedny daszek i myślę, że będzie gites. O, akurat mi się skończył materiał. Więc mam tu jeszcze taki jeden podobny bazalt. Nie, jest jeszcze jeden taki. O, to jest to? Nie. Jeden mam taki bardzo podobny materiał do tego, tylko muszę go znaleźć. Water, grass. <laughs> Właściwie ciężko powiedzieć, który to jest z tych materiałów. To jest chyba ten... Fylit. To mam jakby dwa rodzaje fylitu? Nie, wydaje mi się. Dobra, nieważne. Pójdziemy w takim razie jeszcze troszeczkę to skopać. Troszeczkę tego skopać w mojej kopalni, bo tutaj mam gotową kopalnię, zobaczcie. Po prostu muszę iść i żłobić dalej. Tyle, ile tylko się da, bo tutaj tego fylitu jest całkiem sporo, chociaż tutaj widzę, że już jest... Nie, tutaj jest tylko fylit, ale było też troszeczkę jeszcze innego materiału. O, zobaczcie, dokopałem się chyba do jakiegoś też innego materiału, więc będziemy musieli powoli kopać w dół. Przede wszystkim. No widzicie, ile tego fylitu tutaj wychodzi. Całe klocuszki fylitu, żeby tylko je postawić. Czekają. Fajnie było, jakby były to jakieś, nie wiem, zastrzyki na regenerację tego...
Jak to się mówi? Zastrzyki na regenerację tej wytrzymałości? Nie wiem, jak się nazywa. Tej staminy, która mi spada strasznie szybko i przez którą nie mogę kopać tak bardzo płynnie. No zobaczcie, chwilę muszę odczekać. To jest ten pasek, jak on mi spada, zobaczcie, na pewno to widzicie, że on mi spada w momencie, kiedy kopię. Także fajnie było, jakby tą staminę jakoś ktoś zreperował. Dobra, moja kopalnia już się całkiem wielka zrobiła, będzie trzeba niedługo sprawdzić jakieś klimatyczne podpory czy coś takiego. No, wejście jest, piękne, jak najbardziej, o to chodziło. Ups. Nie, dobra, ustawmy już ten riolit, bo znowu mamy go 1000 sztuk. Riolit, to jest to? Ten materiał? Nie, to nie jest ten materiał, ja budowałem czymś innym. Fylitem, o jest, tu jest fylit. I musimy po prostu to dokończyć. Nawet z tej perspektywy da się to zrobić, więc całkiem nieźle. O, zobaczcie. Taki oto piękny daszek zrobimy. Tutaj. Hop, hop. Nic się nie dostanie. Na pewno. Wreszcie jakieś porządne pomieszczenie będziemy mieli, bo to co mieliśmy wcześniej to pożal się Boże. Biedna, brudna chata z dirta zrobiona. A teraz już to ma przynajmniej jakiś kształt i wygląd. I to jest całkiem fajne. To coś mi się postawił fylit. Nie do końca chyba tak jak chciałem. Dobra, ja już końcówka. Z zewnątrz może nie będzie to wyglądać jeszcze tak jak powinno, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. Bo już niedługo zrobię jakiś normalny daszek, jak tylko nauczę się stawiać klocki drewna. Jeżeli ktoś was to grał... O, patrzcie, skończyło mi się, ale bieda. To skopiemy jeszcze te 5 kawałków. Jeżeli ktoś z was by wpadł na pomysł, jak postawić klocki drewna, to bardzo byłbym wdzięczny, jakby był mi w stanie to wskazać, bo ja cholera nie mam pojęcia, jak się stawia właśnie klocki drewna. Bo nie ma go na tej liście tutaj właśnie, pod E. Także jest troszeczkę irytujące. A tu z kolei jakiś inny materiał, schist. Mało fylitu niestety. Zaraz zobaczmy, ile mam tego fylitu. 240. Na parę z klocków starczy, ale wciąż chyba nie tyle, ile bym chciał. Dobra, jeszcze chwileczkę. Dobra, już musimy coś zjeść. Widzicie? Jak się pracuje, to strasznie głodny się człowiek robi. <laughs> Nawet w tej grze. Dobra, hop. O, chyba się przekopałem już na powierzchnię. Dobra, myślę, że mi starczy tego. Jak na razie. Potem będziemy musieli jeszcze tę kopalnię jakoś sensownie naprawić. Hop, hop, hop i hop. Gites mahones. Wypadałoby też zrobić jakąś podłogę, ale tym się zajmiemy, myślę, później. Zobaczcie, tu jest ten pieprzony krzak. Musimy się go pozbyć. Niech on spadnie gdzieś na dół. I jeszcze niżej. I go zaraz zakopiemy dirtem. No. Teraz to przynajmniej jakoś działa. Dobra. Okej, tu jeszcze widzę jakieś lawendy czy coś takiego wystają, więc wkopmy je jeszcze niżej. O, to chyba nie ten klocek. O, zobaczcie.
Dobra. Gites, mamy miejsca. A teraz wypadałoby przenieść te rzeczy, które tam mam. Bo ja tam rzeczy mam całkiem sporo. Przeładuję ten. Jak wygląda ten domek? Całkiem nieźle. Dorobi się jeszcze jakieś okna. Zaraz zrobię okna, czekajcie. O. Jaką długość ma ta ściana? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No dobra, no to zróbmy tak jakoś bez sensu te okna. Raz, dwa. I raz, dwa. Ładnie. Samo po drugiej stronie, żeby było w miarę symetrycznie. Raz, dwa i raz, dwa. A, tu się już kończy ten. To z kolei wyżłobimy jeszcze z tej strony, gdzie jest to okno, troszeczkę tej skały, bo chcę, żeby to wyglądało jakoś przyzwoicie. Dobra. Tutaj zrobimy sobie jakieś w przyszłości poletko z jakimiś warzywami czy czymś takim, jak tylko nauczę się, jakie się zbiera i stawia. <laughs> A to mi niestety troszeczkę ciężko idzie. Ciekawe, czy są już takie itemy jak window czy coś takiego. To by było coś, kurde. Dobra, już prawie. I ostatni klocek. Jeszcze tu z góry trochę zdejmiemy. Okej. Powiedzmy, że tak powinno być. Jeszcze tu tylko skopię, żeby zrównać. Widzicie, jest tutaj ten nieszczęsny kamień, którego nie za bardzo się orientuję, jak mogę się pozbyć. No ale trudno. To jest niestety jest jeszcze wada tej gry, że nie da się niektórych elementów zbierać. Przynajmniej ja nie umiem, nie jestem w stanie. No nic. Zbierzmy jeszcze te berries i wróćmy po rzeczy, które zostawiliśmy w poprzedniej naszej kryjówce. One są zresztą całkiem niedaleko. Tak jak widzicie, jest też taka rzeczka i tak dalej. Skakanie przez rzeczkę, jak widać, wynikuje klatkami. No nic, trudno. Ale dobrze, mamy progres, tam już nasz dom jest, nawet go widać, całkiem fajnie to wygląda, więc jest dobrze, jest lepiej niż wcześniej było. Jeszcze tylko będziemy mogli zbudować właściwie skrzynię, dlatego że mamy tyle rzeczy, że nie wiem, gdzie je składować. A też nie wiem, czy czasami niedługo nie będę miał jakiegoś bloku ekwipunku związanego z tym, że mam mnóstwo już rzeczy przy sobie. Zresztą zbierałem tego materiału całkiem sporo i nie zablokowało mi. Więc... O, jest! Patrzcie! Jakiś mały, mały dzik. Zauważyłem, że te dziki są różnej wielkości, tak samo jak niedźwiedzie. Także można trafić na przyjaznego, miłego dzika, który nie jest jakoś szczególnie... Znaczy może nie jest przyjazny, ale atakuje cię, ale nie zabierać za dużo HP, dlatego że jest słaby i mały. Ale można też natrafić na takie, które są całkiem spore i to jest troszeczkę męczące, muszę to przyznać. Okej, jest nasza kryjówka, biedna. Możemy zebrać tutaj wszystkie rzeczy, które, że tak powiem... Aha, nie da się tego tak łatwo zebrać. A nie da się na przykład tego piknąć do ekwipunku? Chyba się nie da. A to?
Take output. Bo ja co jakiś czas piekę tutaj coś, także nic dziwnego, że tutaj jakiś output jest. No dobra, no to zbierzmy ten, bo jest najważniejszy na razie. I idźmy po prostu w cholerę z tym. Musimy to zanieść tam. Szkoda, że nie da się tego zebrać do ekwipunku. Myślałem, że jakoś to wyjdzie łatwiej i fajniej. Ale niestety nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. I takie przyjazne graczom. No niestety jest tu jeszcze wiele rzeczy, które można poprawić. Tak, jak zresztą wam mówiłem. I teraz trzeba się modlić, żeby nie natrafił na nas żaden potwór. Bo jeżeli natrafi, to będę musiał... A nie, to właściwie postawię to i nic się wielkiego nie stanie. No nic. Gorzej jakby... O Jezus, zlagowało mnie, więc na pewno coś teraz za mną goni. Na pewno po prostu. O Jezus, au! Shit! Zdychaj! Do jasnej cholery! Ach, co za gra. Dobra, pick up. Idziemy dalej. Widzicie, wczepił się we mnie, stał we mnie i gryzł mnie, a ja nie mogłem go zaatakować. W tej grze jeszcze widzę... Au! Co jest? Nie laguj, do jasnej cholery. Mówię, optymalizacja to jest miazga w tej grze. Widzicie? No kurde, no. Masakra. Ach, dobra. Tutaj będzie przynajmniej troszeczkę fajniej. Dobra, i postawmy to gdzieś tutaj. No, jest. Gotowe. To samo musimy zrobić z całą resztą rzeczy. Ale na razie nie będę się w to bawił, bo tutaj widzę, są takie masakryczne lagi, że to się w głowie nie mieści. No ale dobra, nasza posesja jest już właściwie gotowa. I ja wam będę musiał powoli dziękować za oglądanie. No cóż, jesteśmy krok do przodu. Mamy już tutaj powoli coraz ciekawsze i coraz lepsze rzeczy. Tymczasem ja jeszcze sobie coś chyba wykraftować mogę. Czekajcie. O, Basic Forge, to właśnie chciałem wykraftować. Jedną sztukę. Niech coś się kraftuje. No właśnie, także mamy już jakieś takie podstawowe schronienie. Cywilizowane w miarę, bo są okna. Jest już tam jakiś element. Zobaczcie, taki table do craftowania. Zaraz przyniosę stamtąd całą resztę tych rzeczy, więc będziemy mieli już to nieco fajnie zorganizowane. Poza tym postaram się również zrobić sobie jakiś kominek czy coś takiego tutaj w skale. Może wyrzeźbię dalej, żeby jakieś fajniejsze pomieszczenia były jeszcze w tej górze, bo ta góra jest nieco większa, chociaż też nie jest za duża, z tego co widzę. Także być może będę rozbudował to w bok. Jeszcze do końca nie wiem, jak się tym zajmę. Na razie jest to, co jest i trzeba się z tego cieszyć. Także cóż, tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka, w którym myślę, że pokażę już nieco więcej itemów i ta chata już będzie przynajmniej fajnie umeblowana i coś w okolicy będzie można jeszcze fajniejszego zrobić. Tymczasem cóż, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!